Jesteśmy grupą rekonstrukcji historycznej The Jarheads. Odtwarzamy pierwszą wojnę w Zatoce Perskiej. Cały okres historyczny konkretnie, od momentu wyładunku wojsk aż po zakończenie interwencji. Cały sprzęt, który posiadamy, jest epokowy. Nie ma nic, co jest nie z okresu. Jedynymi kopiami, które mamy, w zasadzie replikami dokładniej, to są karabiny, repliki karabinów maszynowych i karabinków M16, M249, ale cała reszta wyposażenia jest jak najbardziej oryginalna. Grupa istnieje od 2011 roku. Zaczęło się skromnie. Obecnie grupa liczy 13 osób, początkowo były to 3 osoby. Cóż mam jeszcze powiedzieć? No, staramy się jakoś zaprezentować zawsze na naszych wyjazdach, pokazać z jak najlepszej strony. Dlatego ta piaskownica, dlatego te tutaj stelaże ze zdjęciami, z rysem historycznym szczególnie, bo to jest ważne, żeby ludzie też wiedzieli, co robimy. No i cóż mam jeszcze rzec, no, można nas wspomóc. Interesując się choćby naszą stroną na Facebooku, tam mamy fanpage, można od nas dużo przeczytać, dużo zobaczyć, mamy tam też zdjęcia i filmiki. Jesteśmy dość aktywną grupą, staramy się w ciągu jednego sezonu przynajmniej kilka razy wyjść w teren, wyjechać na zloty, minimum 4 w sezonie. Do tego dochodzą jakieś dodatkowe szkolenia, prezentacje multimedialne, kursy dla członków grupy, plus wiedza indywidualna, którą każdy tam zdobywa, gdzieś sobie coś doczytając, dooglądając.
Mamy również kontakt z weteranami, którzy z nami współpracują. Są to weteranowie ze Stanów Zjednoczonych, oczywiście oryginalni. Poprzez kontakt z nimi pozyskujemy dodatkową wiedzę na temat takich szczegółów, które ciężko jest często wychwycić na zdjęciach albo gdzieś w internecie doczytać.